Mateusz Jadak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Alicja Synowska opuszcza lokalne struktury Platformy Obywatelskiej. Była wicestarosta świdnicka odejście tłumaczy planami zawodowymi. Alicja Synowska po dziesięciu latach członkostwa w Platformie Obywatelskiej postanowiła opuścić szeregi tej partii. Od kilku lat była jednym z filarów ugrupowania w regionie. W dwa tysiące szóstym roku startowała jako jego kandydatka w wyborach na prezydenta Świdnicy, a w dwa tysiące czternastym roku znalazła się na listach P O w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Nagła zmiana nastąpiła przed ubiegłorocznymi wyborami samorządowymi. Synowska uzyskała poparcie lokalnych struktur P O jako kandydatka na prezydenta Świdnicy. Jednak zarząd regionu zdecydował o poparciu jej rywala Wojciecha Murcka ze Wspólnoty Samorządowej. Alicja Synowska bez powodzenia wystartowała z własnego komitetu, uzyskała jednak mandat do Rady Powiatu. Jej rezygnacja z członkostwa w Platformie Obywatelskiej weszła w życie szesnastego stycznia. Alicja Synowska swoją decyzję o odejściu tłumaczy planami zawodowymi. W czwartek policjanci Dolnośląskiej Drogówki przeprowadzą akcję Pasy. Jej celem jest ograniczenie skutków wypadków drogowych wynikających z niezapinania pasów bezpieczeństwa.
Jutro na drogach powiatu świdnickiego będzie można spotkać niejeden patrol policji. Funkcjonariusze przeprowadzą akcję Pasy. Policjanci do działań Pasy wykorzystują lornetki oraz zestawy do automatycznej rejestracji wykroczeń, czyli aparaty z teleobiektywem. Podczas kontroli drogowych mundurowi będą pouczać dzieci oraz rodziców o niebezpieczeństwach wynikających z faktu niestosowania pasów bezpieczeństwa oraz fotelików. Mundurowi równie rygorystycznie będą podchodzić do lekceważenia obowiązku używania fotelików przez najmłodszych. Za brak pasów grozi nam sto złotych mandatu i dwa punkty karne, a w przypadku pasażera, za którego odpowiadamy, sto złotych i cztery punkty karne. Przewożąc nieprawidłowo dziecko, możemy zapłacić sto pięćdziesiąt złotych mandatu, a na nasze konto wpadnie dodatkowo sześć punktów karnych. Akcja odbędzie się na terenie całego województwa dolnośląskiego.
Radni gminy Świdnica uchwalili budżet gminy na dwa tysiące piętnasty rok. Według założeń dochody samorządu mają sięgnąć pięćdziesięciu jeden przecinek dziewięć miliona złotych, a wydatki pięćdziesięciu pięciu przecinek sześć miliona złotych. Na inwestycje poświęconych będzie w nim dziesięć przecinek siedem miliona złotych.
Radni gminy Świdnica jednogłośnie przyjęli uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu na rok dwa tysiące piętnasty. To pierwszy przypadek od wielu lat, kiedy to komisje nie wniosły do planowanego budżetu żadnych uwag. W przyszłorocznym budżecie gminy planuje się dochody w wysokości niemal pięćdziesięciu dwóch milionów złotych. Kwota wydatków na cały rok planowana jest na poziomie powyżej pięćdziesięciu pięciu i pół miliona i jest o ponad pięć procent niższa od przewidywanego wykonania za poprzedni rok. Deficyt gminy do planowanych dochodów planuje się na poziomie siedmiu procent, co daje kwotę ponad trzech milionów siedmiuset tysięcy złotych.
W tym roku w ramach Funduszu Sołeckiego mieszkańcy trzydziestu trzech sołectw będą mogli wykorzystać ponad pół miliona. Najwięcej środków planuje się na inwestycje związane z gminną infrastrukturą kanalizacyjną, drogową i sportową. Zgodnie ze strategią rozwoju gminy oraz wieloletnią prognozą finansową zaplanowano dalsze kanalizowanie gminy wraz z budową przydomowych oczyszczalni, budowę kolejnych dróg, termomodernizację budynków użyteczności publicznej oraz budowę kolejnego obiektu sportowego.
W świetle jednakowych dokumentów, które otrzymał zarówno radny Krzysztof Lewandowski, jak i Urząd Miejski, jasno wynika, że należy się nad tym projektem poważnie zastanowić, mówi Marek Suwalski, zastępca prezydenta Świdnicy. Chodzi o odpowiedź Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej we Wrocławiu, zarządcy terenu, na którym miałaby powstać plaża nad Bystrzycą. Radny podczas sesji dwudziestego trzeciego stycznia stwierdził, że otrzymał opinię pozytywną, którą trudno odnaleźć w treści przekazanej przez R Z G W odpowiedzi. Zastępca prezydenta Marek Suwalski jeszcze podczas konferencji prasowej siódmego stycznia stwierdził, że brakuje uzgodnień formalno-prawnych z właścicielem terenów, na których ma być realizowany zwycięski projekt drugiej edycji budżetu obywatelskiego plaży nad Bystrzycą. Niedługo po tym radny Krzysztof Lewandowski, autor projektu plaży, uznał, że prezydent Moskal-Słaniewska chce rezygnować z realizacji tego projektu i w tej sprawie wystosował list otwarty, w którym zaznaczał, że projekt plaży był analizowany przez zespół Urzędu Miasta, który miał ocenić prawne możliwości jego realizacji. Ocena była pozytywna, grunt, na którym ma powstać plaża, jest własnością miasta. Tymczasem w piśmie od R Z G W czytamy, według roboczych wersji map zagrożenia powodziowego sporządzonych przez prezesa Krajowego Zarządu Gospodarki Wodnej w Warszawie i zamieszczonych na stronie internetowej K Z G W, niemal cała przedmiotowa działka znajduje się w strefie zalewu wodą i w myśl dokumentacji stanowić będzie obszar szczególnego zagrożenia powodzią. Teren zalewowy nie dyskwalifikuje samego pomysłu, natomiast zdecydowanie zmienia zakres i kształt inwestycji. W formule zaakceptowanej w drodze głosowania budżetu obywatelskiego tego pomysłu zrealizować nie można, zaznacza Marek Suwalski i przekonuje, że o nowym kształcie projektu inwestycji warto porozmawiać już po rozeznaniu dodatkowych nakładów inwestycyjnych. Wśród możliwych rozwiązań jest również wybór innego zadania do realizacji w kwocie przeznaczonej na zwycięski projekt. I tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.